Sponsorem materiału jest P K N Orlen.
Dzień dobry Państwu, Natalia Ostrowska, prosto z dziesiątej jubileuszowej edycji Kongresu Ekonomicznego w Katowicach. A ja mam zaszczyt rozmawiać z panem doktorem Adamem Czyżewskim, głównym ekonomistą P K N Orlen.
Dzień dobry.
Panie doktorze, dużo ostatnio mówi się o wzroście cen paliw. Ludzie się trochę boją, szczególnie kierowcy. Może wytłumaczmy, dlaczego taki wzrost następuje, czego możemy się spodziewać?
No więc wzrost cen paliw rzeczywiście jest faktem i stoi za tym kilka przyczyn. Może tak po kolei. Pierwsza, pierwsza przyczyna to jest taka, że szybko bardzo rośnie popyt. Popyt na paliwa na całym świecie, to, to nawet w, w Polsce też. Przyczyną tego wzrostu popytu to są relatywnie niskie ceny z przeszłości oraz wysokie tempo wzrostu gospodarczego i płac. Dochody rosną, płace rosną, dochody rosną. Ceny paliw relatywnie niskie powodują, że no, opłaca się więcej jeździć i tak dalej, popyt, popyt rośnie. No i gospodarka też, też to ciągnie. Więc ten tempo wzrostu popytu przypomina, czy jest zbliżone do tego, które, były, które było w latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące siódmego, wtedy kiedy Chiny napędzały cały wzrost gospodarczy, kiedy, kiedy właśnie w tych czasach przed, przedkryzysowych, czyli, czyli naprawdę bardzo wysokie. Teraz na to nakłada się drugi czynnik, mianowicie od ponad roku kraje OPEC, broniąc, że tak powiem, cen ropy, zdecydowały się ograniczyć wydobycie. Kraje OPEC, Rosja plus parę jeszcze takich krajów spoza, spoza OPEC i zamroziły wydobycie na pewnym poziomie i po prostu trzymają się tego. No i w związku z tym popyt rośnie, podaż z krajów OPEC nie rośnie, ceny trochę idą w górę. Na te rosnące ceny zwykle reaguje wydobycie amerykańskie, dlatego że tam jest bardzo elastyczny ten sektor naftowy. Wydobycie ropy na łupkowej to odbywa się zupełnie inaczej niż wydobycie konwencjonalne, bo mianowicie tam od czasu postawienia wiertni do czasu, aż ropa wypłynie, to upływa około trzech miesięcy. Na normalnym takim konwencjonalnym złożu to to jest trzy lata. Tak? Czyli jeżeli powiedzmy dzisiaj widzimy, że ropy może być mało, to na konwencjonalnym złożu za trzy lata dopiero napłynie, wypłynie ropa. W Stanach na tych właśnie złożach łupkowych po trzech miesiącach praktycznie już można mieć ropę. Więc to jest bardzo szybka reakcja, taka jak kiedyś do dyspozycji miała tylko Arabia Saudyjska, która mogła te zasoby uruchamiać tak naprawdę natychmiast. Więc to jest, to jest ten czynnik. No i ten, ten proces trwał.
Zaczęły spadać zapasy ropy, których było bardzo dużo. Teraz te zapasy ropy już doszły do takiego poziomu średniej, pięcioletniej, więc takiego, który jest uznany, że, że już te zapasy nie są nadmierne. No i na to wszystko, na ten taki powolny proces wzrostu, że tak powiem, cen ropy, nałożyły się czynniki geopolityczne. Najważniejsze, dwa najważniejsze z nich to jest rozpad przemysłu naftowego w Wenezueli. To jest kraj OPEC, który wydobywał dość dużo ropy. W tej chwili praktycznie ten przemysł tam się rozpada. Ale to, no to jest obserwowane od jakiegoś czasu i w zasadzie to amerykańskie wydobycie jest w stanie to nadrobić. Ale czynnikiem takim niespodziewanym to jest ogłoszenie jedenastego kwietnia przez prezydenta Donalda Trumpa, że zamierza wprowadzić sankcje, a następnie no, wprowadzenie tych sankcji na, na Iran parę dni temu. Tak naprawdę to sankcje nie są jeszcze wprowadzone, ale, ale Stany Zjednoczone zerwały porozumienie nuklearne międzynarodowe z Iranem. W tym porozumieniu zostały kraje Unii Europejskiej, tak, została Rosja, zostały Chiny. Stany Zjednoczone wyszły, Iran mówi, że też zostanie, ale świat się boi tego, dlatego że też z dwóch powodów. Po pierwsze, że te sankcje spowodują, że to wydobycie z Iranu będzie mniejsze, a po drugie, nie wiadomo, jak się sytuacja na tym Bliskim Wschodzie rozwinie, tak, bo tam rośnie napięcie, co zrobi Iran i tak dalej. Więc ta premia strachu spowodowała, że ceny ropy bardzo szybko poszły do góry i praktycznie teraz w prognozach po, po tym wydarzeniu z Iranem, właśnie zerwaniu tych sankcji, to prognozy poszły w górę o takie średnie roczne ceny na rok dwa tysiące osiemnasty i dwa tysiące dziewiętnasty o siedemdziesiąt dolarów. Czyli to jest dużo, prawda? Jeżeli to o dziesięć procent, praktycznie ponad dziesięć procent ceny, same ceny ropy wzrosły. Do tego jeszcze dochodzi taki czynnik, jakim jest kurs dolara, bo my
Czyli niepewna sytuacja dość.
bardzo jest niepewna, a ten kurs dolara się, znaczy dolar się umacnia, to znaczy, że takie waluty jak złoty się osłabiają względem dolara, ropa i paliwa są kwotowane w dolarach. No jeżeli złoty się osłabia, jakby też to te ceny krajowe nawet przy niezmienionych cenach ropy by szły do góry, a złoty się osłabia nie dlatego, że u nas jest coś złego, tylko dlatego, że jakieś rośnie ryzyko i niepewność na świecie, to wtedy dolar amerykański się umacnia. Jak się dolar umacnia, no to się osłabiają waluty inne, a osiemdziesiąt procent popytu na, na ropę i paliwa to jest popyt nie w dolarach. To jest popyt właśnie w innych, w innych walutach. Więc mamy te ceny w tej chwili dość wysokie.
Pytanie jest, co będzie dalej, no bo to, jakie one są, to każdy widzi, czy one będą dalej rosły. Więc ja jestem zdania, że nie muszą. Dlaczego nie muszą? Po pierwsze, z tego powodu, że ropy generalnie jest dużo. Jeśli popatrzymy tak, abstrahując od tego właśnie tej sytuacji takiej chwilowej niepewności na Bliskim Wschodzie, co do tego, jak ona się rozwinie, to jest sytuacja dość ryzykowna, niepewna, ale na razie jeszcze nic się nie wydarzyło. To jest, ta cena poszła do, do góry z powodu obawy, że coś się wydarzy, a nie z tego powodu, że coś się wydarzyło, tak? Robi się rezerwy pewne i tak dalej, bo jak się coś wydarzy, to żeby było. I to wypchnęło cenę do góry. Ale jeśli się spojrzy na układ cen na rynku, to ceny dzisiejsze są wyższe niż ceny na przykład ropy za rok, bo ten strach podnosi dzisiejsze ceny. I ta sytuacja na rynku ropy taka nietypowa, kiedy mamy dzisiejsze ceny ropy wyższe niż ceny w kontraktach terminowych, ona się tak nazywa z angielska backwardation, ale ona po prostu powoduje, że bardzo opłaca się spekulować na ropie, tak? Kupować, kupować ją po prostu na termin, no bo i, i później sprzedawać przed terminem, bo jeżeli ropa, powiedzmy, nie wiem, za cztery pięć miesięcy będzie tańsza niż dzisiaj, tak jak ją kupię z dostawą za pięć miesięcy, a potem po pewnym czasie ją sprzedam, to sporo zarabiam. I, i te, ten tak zwany rynek papierowy, czynniki spekulacyjne jeszcze tą cenę ropy podbijają. Ale ten układ sił takich, że dzisiaj ropa jest droga, a w przyszłości jest tańsza, wynika z tego, że świat tak naprawdę nie ma problemu z tym, że ropy jest za mało. Tak? Ropy jest dosyć, tak, że jest w stanie zaspokoić popyt i dzisiaj największym zmartwieniem koncernów naftowych to jest przyszły popyt. Tu mamy tą elektromobilność i tak dalej.
I właśnie tutaj moje pytanie, elektromobilność.
Wszyscy, no.
Czy to jest przyszłość, czy to, nie wiem, zahamuje też ceny paliwa w jakiś sposób? Bo nie będzie już takiego popytu wtedy.
To jest, no właśnie, to jest, na pewno to jest przyszłość. Znaczy na pewno to jest przyszłość i przyszłość jest taka, że jednak z różnych powodów, ale głównie z powodu takiego, że kontynuacja takiego modelu rozwoju, gdzie mamy transport oparty na, nazwijmy to, paliwach, które jednak wydzielają dość dużo emisji. Jeśli się popatrzy na te wielkie miasta w Azji, które się budują, rozwijają, to tam one się duszą po prostu od smogu. Dlaczego się duszą? No dlatego, że tam niekoniecznie jeżdżą te auta najnowsze, które coraz mniej tam spalin wydzielają, tylko jeżdżą też auta stare. Przeciętny samochód osobowy żyje siedemnaście dwadzieścia lat.
Tak? Czyli my na przykład my sprowadzamy z Niemiec samochody dziewięcioletnie, dziesięcioletnie, tak? A po tam iluś latach sprzedajemy je dalej na wschód i tak i tak dalej, a one tam sobie dalej jeszcze żywot.
Czy to jest dobrze, taka długa żywotność? W kontekście środowiska, czy taka długa żywotność jest dobra?
No, no nie jest dobra, ale tak są samochody skonstruowane i nikt, jakby to powiedzieć, mając do dyspozycji, albo powiedzieć, nie mając alternatywy, nie, nie wyrzuci auta, które jeździ, tak, i które mu jest potrzebne do pracy, do, do różnych tam rzeczy, więc to nie jest dobrze, więc dlatego wymyśla się te alternatywne paliwa, ale także no, alternatywne silniki, między innymi elektryczne. I, i, i to jest duża przyszłość, tylko no, trzeba po prostu poczekać jeszcze chwilę, uzbroić się w cierpliwość, żeby te samochody, bo świata nie zmienią samochody takie jak Tesla po dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów, tylko zmienią samochody, które będą kosztowały dziesięć piętnaście tysięcy dolarów, gdzie ludzie w Chinach, w Indiach gdzieś tam będą mogli z tych samochodów skorzystać. I jeżeli patrzymy na, na przykład na nasz krajowy rynek, to nic nie stoi na przeszkodzie, gdybyśmy, żebyśmy my w Polsce zaczęli produkować samochody elektryczne, właśnie takie tanie samochody z myślą o tym, żeby je na przykład eksportować gdzieś do, do Chin, do Indii i tak dalej. Więc to na pewno jest przyszłość i to na pewno będzie, jakby to powiedzieć, ujmować tego, tego popytu na paliwa. Natomiast jak to się przeniesie na ceny ropy? No, cały problem polega na tym, że są dwie opinie na temat tempa tych zmian. I, i sektor finansowy, ten, który inwestuje w ropę i tak dalej, to uważa, że zmiany mogą nastąpić szybko, bo zmiany w sektorze finansowym na ogół następują szybko. Sektor finansowy, jak chce sobie zmniejszyć ekspozycję na smog, na ryzyko klimatyczne, to po prostu nie finansuje projektów wydobywczych w sektorze naftowym. A sektor naftowy, żeby jakby to jest zaspokoić popyt tych samochodów, które jeżdżą na świecie, no to musi wydobywać. No i, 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 i tu jest ten problem, że jeśli tu nie będzie koordynacji takiej międzynarodowej, to te ceny mogą się wahać, tak jak się teraz wahają. Ten wzrost jest nie z powodu tego, że jest za dużo, za, znaczy za mało ropy, tylko jest obawa, że a może będą przerwane dostawy na chwilę i tak dalej, i tak dalej. No i każdy woli mieć trochę tego zapasu i, i podnosi ceny, ceny do góry. Więc moim zdaniem, no po prostu jeżeli nowe czynniki geopolityczne się nie pojawią, a w sumie to jest taka no bomba, którą teraz każdy chce rozbroić, ten deal z, z Iranem, żeby jednak to nie poszło tak po prostu na żywioł, żeby to było bardziej kontrolowane, mniej szkodliwe, jakby to powiedzieć, dla relacji międzynarodowych, to ten efekt cenowy powinien się wygładzić, bo mamy dwa czynniki. Po pierwsze, wyższe ceny to trochę obniżą popyt, a po drugie mamy podaż amerykańską, która przy tych wysokich cenach bardzo szybko będzie rosła i napompuje dużo, dużo ropy i ten czynnik w horyzoncie dwóch, trzech lat ma taki potencjał, że może te ceny zepchnąć w dół.
No i na to liczymy wszyscy, <laughs> nie tylko kierowcy.
W szczegółach to zapraszam na mój blog na stronie orlenowskiej. To się nazywa Napędzamy Przyszłość, gdzie tam tłumaczę to w szczegółach, jak to wygląda.
Zapraszamy więc naszych telewidzów. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Pan doktor Adam Czyżewski, główny ekonomista P K N Orlen, był naszym gościem. Do zobaczenia państwu.
Sponsorem materiału był P K N Orlen.